Czołem!
Czołem! Dzisiaj witamy w drugim odcinku poradnika modlitwy. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, ile czasu należy poświęcać na modlitwę. Jezus w Ewangelii Świętego Łukasza mówi takie słowa.
Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście zdołali uniknąć tego wszystkiego, co ma się zdarzyć i mogli stanąć przed Synem Człowieczym.
Więc ideałem modlitwy jest to, aby się modlić w każdym czasie, aby w każdej chwili rozmawiać z Bogiem, stawać w Jego obecności, każdą, nawet najmniejszą czynność czynić na Jego chwałę, na chwałę Bożą, zapraszając Go do Niego. I Bóg chce być w każdej chwili naszego życia, bo nas kocha i chce być zapraszany do wszystkiego. Ale to nie jest takie proste. Kroczenie cały czas w Jego objawieniu, zapraszanie Go do wszystkiego nie może się stać tak w pełni, jeżeli nie będzie pewnej podstawy.
Nie można mówić o modlitwie w każdym czasie, kiedy nie ma modlitwy w konkretnym czasie.
I Matka Teresa w swoim zgromadzeniu miała taką zasadę, że przez godzinę była obowiązkowa adoracja Najświętszego Sakramentu i mimo rozlicznych obowiązków pomocy ubogim ta adoracja zawsze miała miejsce, gdyż ona wypełniała siostry miłością i pozwalała czynić to, co czynią, na chwałę Bożą. I kiedyś podobno jakiś ksiądz próbował wymigać się i powiedział Matce Teresie, że on ma bardzo dużo obowiązków i on zupełnie nie ma czasu na godzinę adoracji. I Matka Teresa miała mu odpowiedzieć, że on powinien adorować 2 godziny, skoro taka odpowiedzialność i tyle obowiązków na nim spoczywa. Tak więc im więcej mamy obowiązków, im więcej posługujemy, głosimy Jezusa, im więcej mamy obowiązków w pracy, w domu, tym więcej czasu powinniśmy poświęcać na modlitwę. Także błogosławiony Józef Allamano mówi podobne słowa.
Im więcej będziesz miał do zrobienia, tym więcej powinieneś się modlić.
I kiedy będziemy poświęcać czas na modlitwę, mimo rozlicznych obowiązków, zauważymy to, że mamy nagle czas na wszystko, że kiedy Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na właściwym miejscu i ten czas się znajduje, kiedy na pierwszym miejscu stawiamy Boga i spotkanie z Nim.
Można by jeszcze dodać, że przez 15 minut można zrobić dużo więcej, wcześniej pomodliwszy się, niż przez 2 godziny bez modlitwy.
I najważniejsze jest też to, żeby zaplanować ten czas modlitwy, bo bardzo trudno będzie nam poświęcić ten czas na modlitwę, jeżeli go nie zaplanujemy. I tak nie powinny to być jakieś skrawki wolnego czasu, tylko określony czas w ciągu dnia poświęcony dla Boga. Dlatego starajcie się zaplanować chociaż 15 minut na spotkanie z Bogiem, a stopniowo ten czas będzie się zwiększał i tak jak Matka Teresa będziecie adorować Boga przez godzinę. A na razie postarajcie się z Nim spotkać, chociaż na chwilę.
Jeszcze można by zacytować katechizm Kościoła katolickiego. Modlisz się tak jak żyjesz, a żyjesz tak jak się modlisz.
I to tyle, jeśli chodzi o czas modlitwy. Więc módlcie się w każdym czasie. I pamiętajcie, że Bóg was kocha i On chce być zapraszany do każdej chwili waszego życia. Ale też chce mieć takie chwile, gdzie jest z wami na osobności, gdzie może budować z wami relacje. Więc...
Jeszcze można by dodać, że nie można mówić o modlitwie w każdym czasie, kiedy nie towarzyszą tej modlitwie czyny. Czyli kiedy tylko się modlimy, ale nie wykonujemy dobrych czynów w Bogu.
Ale kiedy będziemy przebywać z Bogiem, będziemy napełniać się Jego miłością i dobre uczynki będą wypływać prosto z naszego serca. To wszystko. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.